Witam, jestem Sariel, zajmuję się klockami Lego Technic. Postaram się dzisiaj odpowiedzieć na pytania, które zadaliście przez stronę videogaduła kropka p l najlepiej jak potrafię. Pytanie Luisa, skąd czerpiesz inspirację? Generalnie inspiracje mogę powiedzieć, że przychodzą dwutorowo, to znaczy albo mm, inspiruje mnie coś, co na przykład zobaczę na ulicy, na przykład wywrotka, jakiś dźwig, jakiegoś innego typu maszyna, albo sam szukam, mam pomysł na zbudowanie czegoś, co ma określoną funkcjonalność i szukam maszyny, która temu odpowiada. Na przykład maszyny, która ma napęd na cztery koła, która ma wszystkie koła skrętne i w ten sposób, przeglądając jakieś leksykony maszyn, książki, tego typu rzeczy, szukam czegoś, co najbardziej odpowiada takiej funkcjonalności, jakiej, jaką staram się odwzorować. Czy myślałeś kiedyś o napisaniu książki, Lex Hoya? Nie myślałem wcześniej o napisaniu książki, natomiast tak się składa, że jestem w trakcie rozmów z wydawcą z rynku amerykańskiego na temat właśnie książki, która, mam nadzieję, ukazałaby się pod koniec przyszłego roku właśnie na rynku amerykańskim. Byłaby to książka generalnie o budowaniu z Lego Technic, o podstawach, o mechanizmach, z których można tworzyć własne konstrukcje. Również byłoby w niej troszeczkę takich instrukcji krok po kroku na to, co można wykorzystać w swoim własnym modelu. Mam nadzieję, że ukaże się w przyszłym roku, niestety jak na razie tylko na rynku amerykańskim. Elmo pyta, kiedy zainteresowałeś się Lego poważnie i kiedy zacząłeś brać się za duże i skomplikowane modele? Lego zainteresował mnie w dzieciństwie mój tata, kupując mi pierwszy zestaw Lego Technic. Wcześniej miałem troszeczkę zestawów z innych linii, natomiast kiedy dostałem ten jeden, który był mały, on miał niecałe sto części, no to już przestałem mnie interesować na przykład zamki i inne linie Lego Technic. Natomiast jeżeli chodzi o skomplikowane modele, myślę, że to było stopniowe, to znaczy na pewno w początkach mojego budowania troszeczkę popełniałem błąd, polegając na budowaniu rzeczy, na które nie miałem tak naprawdę części ani umiejętności. Stopniowo, kiedy mój zbiór klocków się powiększał, kiedy nabywałem więcej doświadczenia, to z czasem naturalne było przejście na budowanie większych, bardziej skomplikowanych rzeczy, czego chyba najbardziej skrajnym przykładem był dźwig, który budowałem około trzech miesięcy i który rozkładał się do wysokości ponad dwóch metrów. Will, która konstrukcja jest twoją ulubioną? Myślę, że na chwilę obecną moją ulubioną konstrukcją jest ciężarówka wyścigowa marki Scania, model takiej ciężarówki, który zbudowałem. Bardzo mi się podobał od strony estetycznej, nieźle działał, został dobrze przyjęty i myślę, że przez jakiś, przez jakiś jeszcze czas będzie moją ulubioną konstrukcją, dopóki nie zbuduję czegoś ciekawszego.
Mark, na ile wyceniasz swoje zbiory? Um, to jest dosyć trudne pytanie, dlatego że zbiory można sprzedawać na kilka różnych sposobów i na kilka różnych sposobów je wyceniać. Na przykład byłbym w stanie zebrać ze swoich klocków kompletne zestawy Lego Technic, które było, dałoby się sprzedać drożej niż to części luzem. Natomiast generalnie um, jedną rzecz chciałbym wyjaśnić. Przede wszystkim nie jestem kolekcjonerem Lego i choć może się wydawać, że mam dużo klocków, to generalnie staram się kupować klocki jak najrzadziej, tylko jeżeli muszę i nawet wtedy jak najmniej. Są prawdziwi kolekcjonerzy również w Polsce, którzy mają na przykład zbiory zajmujące całe pomieszczenie w domu. Ja mieszczę się mniej więcej na jednym biurku. Są na przykład osoby, które powiedzmy mają zbiór wszystkich, wszystkich zestawów z Lego Technic, który jest ponad trzysta. Ja swoich zestawów mam około siedemdziesięciu, to z tego duża część to są zestawy małe z niewielką ilością części. Dlatego generalnie uważam, że dobrą stroną tego hobby jest to, że liczy się pomysł, liczą się umiejętności bardziej niż zasobność portfela na przykład. Ile mniej więcej części posiadasz? Pyta Andrzej Niedzielski. Myślę, że będzie to ponad trzydzieści tysięcy części, z tego około jedna trzecia to są części kupowane luzem, reszta jest z zestawów. Ile pneumatycznych części posiadasz? Pyta Black Omega. Mm, tak dokładnie to nie liczę, natomiast staram się nie oceniać budowniczych po ilości części, które posiadają. Oczywiście posiadanie większej ilości części, większej ilości silników na przykład stwarza większe perspektywy, daje większe możliwości, natomiast liczy się przede wszystkim umiejętność, pomysł na użycie tych części i dlatego uważam, że jeżeli na przykład mam takich części dwadzieścia kilka przykładowo, nie czyni mnie to w żaden sposób lepszym konstruktorem niż ktoś, kto ma ich dziesięć. Ile kosztowały wszystkie klocki, które posiadasz, Kyle? Um, myślę, że mniej niż się wydaje, dlatego że klocki, które posiadam, to jest tak naprawdę efekt około czterech lat szukania najlepszych, najbardziej opłacalnych ofert sprzedaży. Większość z nich kupiłem poniżej ich rynkowej wartości, także myślę, że no generalnie są warte powyżej dziesięć tysięcy złotych na pewno, natomiast ja zapłaciłem za nie raczej mniej. Mark, czy kiedykolwiek zniszczyłeś jakiś klocek? Myślę, że ostatni taki przypadek to mógł być w moim wczesnym dzieciństwie, kiedy zdarzyło mi się klocki gryźć. Bakadikt pyta, które części na twoim warsztacie trzymasz posegregowane, a które luzem? Nie mam jakiegoś określonego systemu, staram się trzymać części, które są na przykład drobne, z których często korzystam i ciężko je znaleźć w dużej masie klocków osobno, czasem posegregowane kolorami, czasem na jakieś podtypy. Natomiast oprócz tego mam dużą część klocków, które są luzem, a to dlatego, że łatwo je na przykład znaleźć pośród innych. Na przykład krótsze belki Lego Technic, których mam bardzo dużo rodzajów w różnych kolorach i segregowanie ich osobno nie ma tutaj jak gdyby jakiegoś większego sensu.
James pyta, czy myślałeś kiedyś o Lego Mindstorms? Myślałem, natomiast um, troszeczkę brakuje mi tutaj czasu. Ja między innymi w mojej pracy zajmuję się również programowaniem i boję się, że gdybym połączył pasję związaną z Lego Technic, która już zajmuje mi bardzo dużo czasu, i pasję z programowaniem, no to miałbym na przykład problem ze znalezieniem czasu na wyjście do pracy. Być może kiedyś w przyszłości, kiedy skończą mi się pomysły na to, co można zbudować z Lego Technic, przesiądę się na Lego Mindstorms, ale na razie ten temat pozostawiam. Pep, gdyby firma Lego poprosiła Cię o zaprojektowanie nowej części, jaką część byś zaprojektował? Myślę, że generalnie przy tej ilości części, jaką mamy w tej chwili, można zbudować prawie wszystko, na co mamy ochotę. Jeżeli miałbym zupełną dowolność w budowaniu, w zaprojektowaniu nowej części, to myślę, że spróbowałbym stworzyć jeszcze mocniejsze silniki Lego niż mamy obecnie, które mogłyby się sprawdzić przy dużych, ciężkich modelach bardziej niż te silniki, które mamy teraz, których trzeba używać po kilka na model na przykład. Zulisz, jaki jest Twój ulubiony zestaw i klocek? E, mój ulubiony zestaw to zdecydowanie zestaw osiem cztery dwa jeden, czyli mobilny dźwig teleskopowy. To jest duży zestaw, prawie dwa tysiące części, ma dużo zaawansowanych, skomplikowanych mechanizmów i samo jego budowanie jest naprawdę nieprzeciętnym doświadczeniem, które uważam, że naprawdę warto poznać. Natomiast jeżeli chodzi o klocek, to myślę, że na chwilę obecną takim najbardziej przydatnym, najbardziej praktycznym klockiem, jakiego używam, są silniki X L, dlatego że oferują one taką moc, jakiej żadne wcześniejsze silniki Lego nie miały i w zasadzie pozwalają nam, mi i wielu innym konstruktorom na budowanie modeli większych i cięższych niż to było możliwe wcześniej. Młody pyta, czy trudno jest to zaprojektować plan budowy, a przede wszystkim wykonać taki pojazd z Lego. Myślę, że jest to kwestia praktyki. Myślę, że każdy budowniczy, który zajmuje się modelami przez dłuższy czas, wyrabia sobie pewne nawyki. Ja na przykład zaczynam na ogół od znalezienia schematu takiej maszyny w internecie. Ze schematu przeliczam sobie wymiary, oceniam, ile mam miejsca w różnych częściach takiej maszyny na mechanizmy. Dobieram skalę, która najlepiej pozwoli mi tę maszynę oddać, najsprawniej, że tak powiem, zbudować jej mechanikę i potem, potem powoli buduję tą część funkcjonalną, ten środek, a wokół niego jakieś nadwozie, które ma detale, które ma naklejki, które sam wykonuję, tego typu rzeczy. Czasem przy dużych i skomplikowanych modelach zdarza się, że robię sobie na przykład makietę pokazującą wymiary takiego gotowego modelu i buduję mechanizmy składowe, które staram się przymierzyć do środka, żeby sprawdzić, gdzie je najlepiej umieścić, ile zajmą miejsca, jak mogę jeszcze je zmniejszyć, jak mogę lepiej je ułożyć.
Erik Seo pyta, czy zajmujesz się też modelami do sklejania? Zajmowałem się modelami do sklejania przez kilka miesięcy. Zacząłem, ponieważ e, uważałem, że dostarczy mi to dobrej dokumentacji, można tak powiedzieć, do budowania modeli z Lego. Przykładowo budowałem model czołgu, który był oparty na właśnie modelu plastikowym, dwukrotnie mniejszym od tego z klocków. I posiadanie modelu plastikowego, oprócz tego, że daje jakiś wgląd w wewnętrzną strukturę danej maszyny, pozwala też um, zobaczyć detale, których nie widać na zdjęciach. Na przykład jeżeli chodzi o czołg, mogłem zobaczyć, jak wygląda kadłub czołgu w tej części, którą zasłania normalnie wieża. J P H pyta, co Twoim zdaniem pozwala Ci dobrze oddawać detale w swoich modelach? Jak nabywa się taką umiejętność? Myślę, że taka umiejętność jest kwestią dwóch rzeczy. Po pierwsze doświadczenia, które pozwala wybierać, które detale oddać, a które detale pominąć, ponieważ kiedy budujemy z Lego model, który jest jeszcze mniejszy od oryginału, nie ma możliwości oddania wszystkiego. Pewne rzeczy trzeba pominąć, dlatego e, ważną rzeczą jest wybieranie takich najbardziej charakterystycznych detali, najbardziej charakterystycznych cech, które pokażą podobieństwo tego modelu do oryginalnej maszyny. Natomiast drugą rzeczą jest odpowiednia dokumentacja, czyli zdjęcia, które pokażą nam detale, które dadzą nam dobre pojęcie o rozmiarach maszyny, o tym, gdzie co na niej się znajduje. To również bardzo pomaga przenieść podobieństwo takiej maszyny na model z klocków. Black Omega pyta, jaka część jest Twoim zdaniem najbardziej przydatna? Moim zdaniem najbardziej przydatne są zwykłe tak zwane Lego Technic piny, które pozwalają nam łączyć nasze modele w całość. Każdy bardziej zaawansowany model posiada kilkaset takich części, które trzymają go w całości i uważam, że gdybyśmy nie mieli czegoś takiego, no to byłby poważny problem z budowaniem czegokolwiek. Andrzej Niedzielski. Podobno Lego kontaktowało się z Tobą w sprawie pomocy przy niektórych zestawach. Czy możesz powiedzieć, których i jakie problemy miało z nimi Lego? Dokładnie nie chodziło o pomoc przy zestawach, tylko o opinię na temat prototypów nowych części z linii Lego Power Functions. Um, otrzymywałem takie części, zanim pojawiły się na rynku i mogłem je wykorzystać, bez pokazywania oczywiście. I chodziło o poznanie moich opinii na temat tych części, o moje sugestie, jak można je poprawić i jak można ich użyć w zestawach. Nie mogę niestety zdradzić szczegółów, ponieważ oczywiście wszystko było objęte klauzulą poufności i nie wolno mi było pokazywać tych części, dopóki zestawy z nimi nie pojawiły się na rynku. Simon Tomi pyta, czy masz czas budować w tygodniu i kiedy budujesz? Generalnie buduję przez um, weekendy tak, tak naprawdę, natomiast jeżeli chodzi o tydzień, to czasami wieczorami przez parę godzin po powrocie z pracy, natomiast nigdy nie zdarza mi się budować przez cały tydzień. Często robię sobie kilkudniowe przerwy, kiedy w ogóle nie dotykam klocków i myślę, że większość tej mojej klockowej aktywności przypada na weekendy. Wtedy również fotografuję, wtedy również filmuję to, co zbudowałem.
Myślę, że przy dobrej organizacji, przy dobrym zaplanowaniu modelu, który jak gdyby minimalizuje to, ile trwa jego budowa, jest to całkiem efektywny sposób budowania, który pozwala mi, no jak na razie utrzymywać tempo około dwudziestu modeli na rok. Mój rekord to było chyba około trzydziestu siedmiu modeli w ciągu roku. Simon Tomi, czy denerwujesz się, kiedy coś nie chce działać? Troszeczkę na pewno się denerwuję, natomiast staram się raczej podchodzić do tego kreatywnie i szukać innych rozwiązań, dopóki nie znajdę takiego, które zadziała. Na ogół udaje mi się to dosyć szybko, chociaż jest jeden mechanizm, nad którym siedzę od dwóch lat i mam nadzieję, że może w przyszłym roku uda mi się w końcu doprowadzić do tego, żeby działał tak, jak chcę. Simon Tomi, czy masz problemy ze swoimi modelami, których nie możesz rozwiązać, na przykład przeskakujące koła zębate? Mam problemy, które staram się wyeliminować wcześniej na etapie budowy modelu i jeżeli problem nie daje się rozwiązać przez na przykład wzmocnienie konstrukcji i takie pomocnicze, powiedzmy, podejście, staram się szukać innego zupełnie podejścia, innego mechanizmu. Zdarza się na przykład, że to, co próbowałem zrobić silnikiem i kołami zębatymi, działa dopiero przy użyciu pneumatyki Lego. Dlatego próba podejścia do problemu na różne sposoby, wypróbowania tego, który jest najbardziej efektywny, myślę, że to jest podstawa do budowania funkcjonalnych, skomplikowanych modeli. Erixeo, czy budujesz metodą prób i błędów? Oczywiście tak jak każdy, natomiast żeby zminimalizować czas budowy każdego modelu, staram się przewidzieć jak najwięcej tego, jak będzie wyglądał taki model w środku, jak poszczególne części będą ze sobą współpracować. Um, oczywiście nie jestem w stanie przewidzieć wszystkiego, więc jakaś ilość prób i błędów ma miejsce zawsze, za każdym razem i rzadko kiedy model działa i wygląda dokładnie tak, jak sobie planowałem. Natomiast myślę, że ta metoda jest w moim przypadku ograniczona. Black Omega, czy wolisz budować z liftarmów czy z tradycyjnych klocków? Nie mam tutaj szczególnych preferencji, uważam, że są to jak gdyby dwie strony tego samego systemu. Każda ma swoje plusy, każda ma swoje minusy i moim zdaniem najlepiej jest łączyć je tak, żeby wykorzystywać mocne strony jednych i drugich. Czy to hobby pozwala na normalne życie prywatne? Czy sądzisz, że kiedyś będziesz musiał z niego zrezygnować? Pyta Mike. Um, to hobby pozwala na tak normalne życie prywatne, jakie może mieć każdy pasjonat, czyli um, jeżeli założymy, że klocki są czymś ważnym w moim życiu, jest to moja pasja, oczywiście w rozsądnych granicach, to myślę, że pozwala to prowadzić w miarę rozsądne życie prywatne. Są tutaj drobne różnice, na przykład nie idę z kolegami na mecz, tylko spotykam się z kolegami, pokazujemy sobie nowe zestawy, omawiamy, jak coś zbudować, albo na przykład idziemy na rajd terenowy w parku. Mm, Nie wiem, jak potoczy się moje hobby w przyszłości, czy kiedyś straci dla mnie urok, czy kiedyś zajmę się czymś innym. Myślę, że założenie rodziny, dzieci mogą być takim trudnym momentem, kiedy raczej nie będę miał czasu zajmować się klockami. Natomiast e, uważam, że Lego jest takim hobby, takim zajęciem, które jest wielopokoleniowe, więc um, raczej chyba nigdy nie pozbędę się klocków, bo być może kiedyś zainteresują się nimi moje dzieci. Ogden pyta, kiedy nie będziesz już budował, co zrobisz ze swoim zbiorem klocków? Na razie nie wiem, na razie mam plany budowy, które sięgają przynajmniej na rok do przodu. Generalnie ile modeli bym nie budował, zawsze, zawsze mam około kilkunastu, dwudziestu kolejnych na swojej liście przyszłych projektów, nazwijmy to. Dlatego na chwilę obecną trudno mi myśleć o tym momencie, kiedy przestanę budować, natomiast podejrzewam, że taki moment siłą rzeczy kiedyś nadejdzie. Może kiedyś skończą mi się pomysły, może kiedyś znajdę coś ciekawszego do roboty, może kiedyś będzie mi brakowało czasu na to. Bakadikt. Jaki zestaw bardzo chciałbyś mieć, a nie posiadasz? A zestawem, który bardzo chciałbym mieć, jest duży wahadłowiec Lego Technic. Nie pamiętam niestety numeru zestawu, ale jest to zestaw z wczesnych lat dziewięćdziesiątych, jeżeli się nie mylę. Duży, skomplikowany zestaw, który miał mnóstwo funkcji napędzanych silnikami, łącznie z satelitą, którego można było wyciągnąć ze środka, rozłożyć, obracać i odtworzyć niemalże wszystko, co widziało się na transmisjach z wyjść w przestrzeń przez prawdziwych kosmonautów. Bakadikt, czy sprzedajesz czasem jakieś części lub zestawy? Raczej nie. Wychodzę generalnie z założenia, że jeżeli już mam jakąś część, to wcześniej czy później ona mi się przyda, nawet jeżeli nie widzę możliwego zastosowania dla niej w danym momencie. Kilka razy próbowałem, mm, kilka razy próbowałem na przykład sprowadzać jakieś zestawy, kiedy tylko były dostępne na rynku i sprzedawać je w Polsce, ale w praktyce zawsze kończyło się tak, że było mi żal się z nimi rozstawać po prostu i zostawały u mnie. Aneta pyta, skąd się wzięła twoja pasja? Ile czasu tworzysz takie konstrukcje? Moją pasją zaraził mnie tata, który sam nie budował, ale przywoził mi klocki i zestawy Lego Technic, kiedy byłem małym dzieckiem. Potem przez jakiś czas, kiedy byłem nastolatkiem, wydawało mi się, że jest to już zbyt dziecinne i na kilka lat przestałem się zajmować klockami, które zostały gdzieś na strychu. Natomiast kiedy już byłem troszeczkę starszy, powiedzmy po dwudziestym którymś roku życia, wtedy poczułem, że ciągle mam ochotę coś budować, wyciągnąłem te klocki, kupiłem trochę nowych i tak się zaczęło. Jeżeli chodzi o to, ile czasu tworzę takie konstrukcje, jeżeli chodzi o czas budowania pojedynczego modelu, to jest bardzo różny, zależnie od tego, jak taki model jest skomplikowany, jak jest duży i na ile jestem w stanie przewidzieć to, co się w nim znajdzie, to jak będzie wyglądał w środku. To potrafi zająć od tygodnia do trzech miesięcy, jeżeli chodzi o pojedynczy model.
Zurek. Ile zarobiłeś na swoich budowlach? Pracujesz w ciągu dnia, a konstruowaniem oddajesz się po godzinach? Mm, tak naprawdę w zasadzie nic nie zarobiłem, dlatego że raczej nie sprzedaję tego, co buduję. Jest mi po prostu ciężko rozstać się ze swoimi częściami, ze swoimi konstrukcjami. Natomiast zdarzyło mi się na przykład sprzedawać pewne mechanizmy, które zaprojektowałem, na użytek szkół, konkretnie szkół w Niemczech, ponieważ nauczyciele chcieli pokazać dzieciom, uczniom to na przykładzie klocków, to jak działają powiedzmy skrzynie biegów. Jeżeli chodzi o budowanie, to tak zajmuję się tym po godzinach, pracuję na pełen etat i często kiedy wracam do domu w tygodniu, to jeszcze parę godzin znajduję na to właśnie, żeby budować z klocków.